Cześć, ja jestem Mervo, witam was w kolejnym filmie i przeczytałem ten komentarz, więc pozdrawiam Kubix5485.
I got his spawn.
Lower tunnel.
Yeah, they all in tunnels, I think.
Tunnel still.
Dobra, jest 5 na 5.
Lower probably.
Otoczyliśmy ich z każdej strony. Ja teraz wychylę.
Maybe trying to go short.
To co, dostanę banie z... Dobra.
Tunnel, lower tunnel, one more.
Dobra, chociaż jednego trafiłem.
Two more. Lower tunnel.
One more, one Xbox.
A tu jest paka ciągle, nie?
They try to go short, I
Dobra, jest drugi.
Lower.
Idę się rozpędzam, idę po fragi.
Low. Nice. Two more. One more.
Trzeci.
Tunnel. B.
I ostatni. No dobra, mimo wszystko, że Dusta nie lubię, to tak mecze mogę zaczynać, chociaż na pistolce zginąłem od razu, <laughs> ale w drugiej rundzie się zrewanżowałem. Jeśli chciałbyś pootwierać sobie skrzyneczki i wylosować jakiś skin do CS-a, sprawdź stronę CSGO Skins. Z kodem MERVO dostaniesz 2 zł 10 groszy na start i plus 10% przy doładowaniu, jednak dla każdego przewidziana jest również codziennie jedna darmowa skrzynka. Oprócz tego jest mnóstwo innych skrzynek do wyboru, czasowo kończące się eventy, case battle czy exchanger do wypłaty dowolnego skina. Link w opisie, a my wracamy do filmu.
B, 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 B.
Nie ma tu nikogo, krzyczą B.
Tunnel.
Go, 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 B.
Więc rotujemy.
Two tunnel. Lower tunnel.
Chociaż bomby nie widzę, to jeszcze tak trochę tu poczekam, nie?
Nice.
Xbox and lower.
Chyba dobrze, że nie uwierzyłem moim, że od razu nie poleciałem.
Two short with bomb, short with bomb. It's A.
Okay.
Going short.
Mogą mi wyjść longa zaraz. Przyszedł już? Nie, chyba nie.
One mid, fuck.
City, city.
Coś się wydarzyło w tej rundzie.
One more city.
One more, one more.
I think he's already on B.
Nie mogę się słuchać moich!
Fucking hell, I check radar.
Co za info jest w tej rundzie jakieś? Nie wiadomo, gdzie są wszyscy. Ach, muszę grać po swojemu, nie słuchać ich.
Oh,
Mnie tak bejtują.
B. Tunnel.
one city, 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 city. Short, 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 guys.
Niebieski jest na midzie, tak? Dobra, zostałem tu sam.
It's A, it's A.
Super.
Short.
Po co oni krzyczą it's A? Why you shout it's A? It's not A.
Ah! Close.
Ten mecz jakoś ma to do siebie, że dużo, dużo takiego info idzie.
Short left.
Mylnego.
Where is it? Is it C or is it D?
Ole, dostałem op side, op A side, AWP side.
A, B, B.
A, mój już ma AWP, dobra, tutaj nie będzie podnosił. Chciałem tego ostatniego już tak trochę spuszować, niepotrzebnie, nie? Jak zobaczyłem, że jest 3 na 1. No terroryści ciekawie grają tego Dusta, bo jakoś tak bardzo drużynowo.
Short, short.
Długo czekają, potem nagle wszyscy nas puszują, raszują.
Lower tunnel.
Lower.
Czy tu mój pomarańczowy potrzebuje pomocy?
Nice. One lower.
Upper. Upper one.
Nie.
Lower. Lower tunnel.
No, bomba jest tam daleko, nie? Oni tak bardzo, bardzo na czas grają. Jeszcze równie dobrze mogą mi tu longa przyjść, mimo że od minuty tu czekam.
Nice.
O właśnie, nie? Wyczułem go. Bomb is long doors, double doors. I have bomb.
Okay.
Aha, u nich jeden wyszedł. Ciekawie.
Short.
Okay. One long.
Kto mi tego flesza rzucił? Przeciwnik czy mój? Hej. Dobra, ja uciekam, nie będę się z nim tu strzelał.
Nice.
Elegancko, wygrana.
No problem. Long flash.
Long flash.
Nie trafiłem go? Czy dostał pod nogami? Czy zabił mnie, zanim ja oddałem strzał? Nie wiadomo. Pierwszy raz w rundzie miałem beznadziejny spawn i musiałem lecieć, byłem bardzo spóźniony na longu i akurat wtedy postanowili spuszować. No tak, tak to czasami bywa niestety.
No! It's close. Nice.
Uff.
Mid. Fuck, low. Short coming.
One more mid, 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 mid.
Oh.
I have flash.
Two mid, I think.
Three.
No, last.
No, no, it's last, it's last. Mój powiedział dwóch mid. <laughs> Mówię, że info w tym meczu jest takie dosyć ciekawe.
One quit from there.
Easy meczyk! 8-2 dla nas. Easy peasy lemon squeezy, dokładnie.
B, B, B. Tunnel.
One dead.
Krzyczą B.
Short, short.
Więc rotujemy. Short? To B czy short w końcu?
Nice B, yeah, thank you. Nice B. Po co ja się słucham mojej drużyny w tych meczach? Krzyczą B, panikują, ani jednego tu nie ma człowieka. Ani jednego. Ja nie wiem, jak my ten mecz wygrywamy tak łatwo. Ludzie nie potrafią dawać info. Zobaczą, nie wiem, jedna osoba tupnie, czy jeden jakiś granat poleci i krzyczą B, jakby to był w ogóle rush całej drużyny na maksa.
Aaaa!
Nice try.
My bad, my bad. O, Mervo, ja nie strzeliłem, ty.
<laughs> Siemaneczko.
Siemanko.
Dobra, ostatnia runda.
One smoke. Two smoke, guys.
Long clear.
Tunnel some guys. Gdzie jest jego broń jakaś? Nie ma?
One push long. He went back.
Chciałem, próbowałem jakiś kałacha tu podnieść, nie wiem, co on miał. A, tu był mój kałach na skrzynce. Obok, tu gdzieś leżał. Tego go nie mogłem tak znaleźć.
Nice.
Elegancko. Lecimy longiem.
Side two. Side. One more.
One short, one short.
Another one.
Plantuj, plantuj, ziomek.
Be careful, long.
Dobra, mamy.
Take, masz koła.
Nice, nice. 2v4, 2v4.
Biorę, dostałem kałacha.
Take M.
AVP, short. Short last.
Ale z kałacha gorzej sobie radzę, chociaż dobra, dwie asysty są. Gorzej sobie radzę, niż jakbym miał ten rewolwer chyba w ręku do końca, nie? <laughs>
City.
Dobra, moi weszli na B, ja tu się trochę zaczaję na plecach. O to chodziło.
Low.
Window last, window, window, window.
Where is that?
Nice.
Uuu, i wyrewolwerowany! <laughs> O to chodziło.
Ooh. I can smoke. I will smoke city.
Armia fleszy poleciała.
Ah, smoke, okay. Side.
Ja może plecy swoje? A, ja mam bombę. Ja chciałem iść na plecy. Dobra, tak nie robimy. Już jest 5 na 2. Kiedy wszyscy poginęli? Nie zauważyłem, co się stało w tej rundzie.
Znowu asysta. Ale dobra, drugiego chociaż dobiłem. Jakoś pod koniec tego meczu się troszeczkę obudziłem, chociaż 7 HP, więc teraz to się tak udało, że zacząłem coś więcej fragować, coś więcej zabijać.
One side.
Miałem nadzieję, że ktoś będzie za smokiem.
Side.
Właśnie chciałem już się spojrzeć w bok. Mówię, czy ten od B będzie puszował midem, czy przyjdzie mi od tuneli.
One purple. AK now.
GG, guys.
Ale dobra, udało się. GG. No i fajny meczyk nawet na Daście wyszedł. Szkoda, że tam przeciwnik wyszedł, nie? 13% headshotów mam w tym meczu.
Easy, kurwa.
<laughs> Ale to przez to, że za WP dużo grałem, nie? Potem z jakimś rewolwerem czy inne rzeczy. Ach. No to co? Mam już teraz 4 winki z rzędu chyba na premierach, czy 5 nawet, nie? No i brakuje nam jednego ostatniego winka, żeby otrzymać rating. Zobaczymy, jaki to będzie w kolejnym meczu. Dzięki za oglądanie, stawiajcie łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!